<laughs> Jakie śmieszne! <laughs> O, dobrze!
Chodź Need for Speed. Brawo!
Patrz na Alanek se radzi.
Super!
Przywitaj się.
Nie no, co ja nagram? Jak on chodzi z lamą? <laughs> Znaczy z alpaką?
Z alpaką! Patrzcie, jesteśmy dzisiaj na alpakach. Monte to się nazywa. To jest Pedro. Pedro! Pokaż się, mordo. Tutaj Daria. Tam trzecia alpaka.
Monte.
O.
No. Dobra, Monte.
Chcesz się takiego buziaka z niego?
Monte.
Zdjęcie chcesz, że ona zrobiła?
No tak.
To się stoi, nie?
<laughs>
Ja mam tak
Kurde, tornado.
Szybki?
Jak się rozpędzi, to... O.
Pedro, zobacz, co ja tu mam dla ciebie. Marcheweczkę tutaj masz. I kolejną, mordo. <laughs> Tutaj. Kolejna. To ci marchewkę?
Jak ma na imię?
Pedro.
Pedro.
Tak, dobrze mówię? Dobrze mówię.
O Jezu.
<laughs> O, jakie słodkie to było.
Monte, chodź, masz, chodź. Jest. <laughs> Monteusz.
S. <laughs>
Chodź. Monte, masz.
Weź daj mu jeszcze tą. Daj mu jeszcze tą, bo ja nie chcę tak dawać mu.
A.
Jego. Pedro.
<laughs> Już myślałam.
Czekaj. No chodźcie, chodźcie. <laughs> O! <laughs> Ale dzieciaczki.
Tego miałem? Monte?
<laughs>
Fajną główkę ma, co?
Zaraz wstanie.
Mhm.
Nie, o.
Teraz jak jest zielone, to...
No tak. <laughs> Co powiesz?
A nic.
Mów coś do widzów.
Coś.
Aha. <laughs>
Kolani.
No przepraszam, ja tu cały czas kamerą stoję.
Już za późno.
<laughs> No.
O.
To nagrałam.
Heła! I nagrania idzie godzinę oglądać.
Ten chyba najbardziej do kamery, wydaje mi się.
Ten?
No.
<laughs> Nagrałam. <laughs> To są w ogóle ten. Rysy jakie mają.
Diego to jest.
Chodź. Chodź. Chodź, Need for Speed.
O, dobrze!
Brawo!
Patrz na Alanek se radzi.
Super! Chodź, patrz, patrz. Jaki przez oko. U, zaatakowałeś.
<laughs> Uważaj na palucha.
A tam...
Ona idzie sama, puść ją.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Super. Masz, masz.
Vero!
Jak się Pedro zorientuje, że jest na końcu.
Nagrałam to, Wera. Dawaj, mów coś do kamery.
Co mówić?
No nie wiem.
Kozackie alpaczki.
Powiedz, że fajnie jest.
<laughs> Powiedz, że jest fajnie, szybko.
Jest kozacko. Mamy alpaki. No. I tak w sumie.
No, alpaczki.
Alpaczki.
Nasze nowe zwierzątka, idziemy z nim do domu. <laughs>
Ale znaczy pan mówił, że to jest zwierzę stadne i że jedno by
No, że jak jest jedno, to...
Tak?
zachorowała i że nie wiem.
No musi być ich więcej.
Tak.
<laughs> Mamy to.
Ja już nie wiem, jest z nim na łapy.
O, grzecznie idzie, patrz. <laughs> Chodź, chodź. Nie. Ojejku! Jezu! <laughs> Jakie śmieszne! <laughs> Jezu, jakie to są słodkie. Tak się drapie. <laughs> Dobra. O Jezu!
Zęby je znalazł.
Jezu, czarna jaka słodka.
Tu jest jeszcze reszta cwaniaków.
A to same chłopy?
Tu same chłopy są.
Ale sztos.
Ale tamten ma śmieszne nóżki.
Który... O Jezu, teraz, a ten czarny jaki słodki. Chyba kubkę walnął.
Mega, no.
O, leci kupeczka. <laughs> Ale słodkie.
Sezamy.
O Jezu!
Sezamy, gimi są socjalizowane, także oni się spoko dają.
<laughs> Ale śliczne.
O, daj się powąchać, daj się powąchać.
Dobra, dobra. Daj się powąchać Ali.
Bo on będzie tu zaraz research robił, on tu jest szefem tego, tak, szefem z tego stada i sobie ocenia, kto tu, co tu.
Wyrywa. <laughs> Ta jaka słodka.
I najmłodszy Martinek, 1,5 roku.
Cześć! O, boi się.
A, on jest chorutki od wczoraj niestety.
O.
Coś na płucach ma, zastrzyki dostaje.
O.
On jest
Ty się nie dasz pogłaskać, słyszałam już. Też taką plamkę ma, nie?
tak białą.
<laughs> Śmieszne. Jezu, jakie słodziaki. A ten jeszcze siku robi.
Idziemy na goferki lub loderki.
Jeszcze raz powiedz, bo nie wiem, czy się
Dobra.
Ty jesteś już w całym vlogu prawie.
Idziemy na gofry.
Co?
Tam coś